Witam bardzo serdecznie słuchaczy. Przejście ze świata 3D do świata 5D. Głosiciele fałszywej prawdy. Pokora prowadzi do ewolucji. W całym internecie są fałszywi prawdomówcy, którzy we współpracy z tak zwanymi popularnymi mediami i innymi rzecznikami uważają, że otrzymują wyłączne informacje od światła i mają przywilej przekazywania ich dalej. Kiedy w rzeczywistości są manipulowani przez kolaborantów kabał. Często ci jeźdźcy internetowi mówią nam, że posiadają wyłącznego informatora i zostali wybrani, aby być rzecznikami prawdy w naszym społeczeństwie. Przekazują informacje, które są tylko częściowo zgodne z prawdą, ale w rzeczywistości mają na celu zasianie wątpliwości, kłamstw i oszustw. Ludzkość jest poddawana głębokiemu praniu mózgu, aby zmienić pozytywne na negatywne i wierzyć, że to prawda. Aby utrzymać owcę żyjącą w świecie iluzji. Świat, w którym demokracja jest proklamowana jako wolność, podczas gdy w rzeczywistości jest to dyktatura, w której 1% rządzi pozostałymi. Z tego powodu anarchia zamieniła się w bunt przeciwko władzy, podczas gdy tak naprawdę jest to samorządność. Pranie mózgu jest głębokie, gdy ma się wątpliwości co do pozytywnych raportów, nie można już samodzielnie sprawdzić dokładności, ponieważ w świecie 3D negatywne informacje są ustalonym faktem. Im szybciej ludzkość zda sobie sprawę z wielu rażących kłamstw i oszustw, tym lepiej dla wszystkich. Nie bądź nieśmiały, niech będzie dla was wyzwaniem, aby móc pomóc osiągnąć nasz maksymalny potencjał i obudzić świat. Świat 3D to świat kłamstw, oszustw, rywalizacji, destrukcji, krytyki, egoizmu, kradzieży, oszustwa, sławy i chciwości. Kontrola i moc. Dźganie w plecy, złośliwość i instancja niskich częstotliwości w celu perswazji i kontroli. Są to akcje, które stawiają wielkie kłódki na portalu do piątego wymiaru. Z drugiej strony, w świecie 5D to zawsze współpraca, pomoc i poświęcenie, dążenie do dobra, czystość, empatia i troska o innych. To jest prawdziwy szlak, który zaprowadzi cię do świata 5D.
Nic i nikt nie ma mocy wpływania na indywidualne wybory. Dla każdego człowieka wolność wolnej woli nadal istnieje. Tak więc nie będzie istniała dusza, która mogłaby powiedzieć, że nie miała szans. Wniebowstąpienie to poruszanie się w górę i z definicji ścieżka tych, którzy świadomie wybierają przejście na wyższy poziom światła. Można ją znaleźć tylko wtedy, gdy świadomość jest naprawdę wystarczająco rozszerzona, a każda trójwymiarowa lekcja, prezentowana podczas kolejnych wcieleń, została zrozumiana. Pamiętaj, że nic i nikt nie może i nie będzie decydować za ciebie. W chwili, gdy większość zaszczypawkowanych ludzi odkrywa, że zostali wprowadzeni w błąd przez swój rząd, globalne wyzwolenie staje się rzeczywistością. Naszą wolność trzeba zdobyć oddolnie. Nasz pozaziemski korespondent Vital Frosi opowiada poniżej o dalszym przebiegu przejścia ze świata 3D do świata 5D. Pokora prowadzi do ewolucji. Kochani, jest cytat, który mówi: pokora prowadzi do ewolucji, a ewolucja przynosi pokorę. Brzmi to trochę zagmatwanie, ale w rzeczywistości jest to logiczne zdanie. Ewolucja duszy wcielonej w świat prób i duchów, gdzie prawem przyczyny i skutku rządzą boskie normy, nie może być osiągnięta bez pokory, która stanie się nawykiem. Namiętności trzeciego wymiaru są wielką przeszkodą dla wniebowstąpienia. Próżność, ego, paląca żądza władzy i nieokiełznana pycha zawsze stoją na drodze do pokory. Pozbywając się tych namiętności, wcielona dusza zaczyna podążać wznoszącą się ścieżką. Po osiągnięciu wyższych szczebli drabiny ewolucyjnej dusza staje się jeszcze bardziej pokorna i w tym stanie rozumie inne wcielone dusze i dzięki temu może im skuteczniej pomagać. W tym stanie świadomość komunikuje się z innymi wcieleniami w prawdziwym języku duszy. Terapeuci, facylitatorzy i doradcy rozsiani po całej planecie Ziemi zaczynają zdawać sobie sprawę, że to nie tyle treść ich przesłań, ani stosowane techniki przynoszą ukojenie i uzdrowienie innym. To, co faktycznie sprzyja dobrym wynikom, to częstotliwość włożona w tę pracę.
Miłość, radość i współczucie w tej pracy automatycznie tworzy energię uzdrawiania, gdy wchodzi w częstotliwość Stwórcy i uniwersalne prawa jednego. Najbardziej znanym przykładem tego procesu jest sam Jezus Chrystus. Wysoka częstotliwość Jego słów, miłość, z jaką przemawiał i współczucie dla tych, którzy za Nim podążali, były składnikami, które stworzyły tak zwane cuda. Kiedy Jezus mówił o Królestwach Niebieskich, ludzie wchodzili w specjalne stany świadomości i osiągali niemal identyczną wibrację samego Mistrza. To właśnie ta wibracja stworzyła częstotliwość, która wytworzyła cudowne efekty i samouzdrawianie, o których mówi się w Pismach Świętych. Kiedy dusza wchodzi w ekstazę, osiąga nirwanę, a tam wszystko jest światłem. Po osiągnięciu częstotliwości ciekłego światła aktywowane są tachiony, które są pierwszą formą światła, która ma zostać przekształcona w materię. Ta częstotliwość koryguje tworzenie w taki sposób, że chory obraz zmienia się w zdrowy stan materialnego ciała. Tej samej techniki używa się do replikacji, która jest niczym innym jak przemianą światła w rzeczy materialne, jak cud rozmnożenia chleba i ryb, a także przemiany wody w wino. Dziś możemy zrozumieć jego słowa, kiedy powiedział, że możemy zrobić to wszystko i wiele więcej. Potrzeba było 2000 lat, aby nasza świadomość zdała sobie sprawę ze swojej mocy. Zasadniczo jesteśmy współtwórcami, ponieważ jesteśmy częścią boskiej świadomości, czyli źródła, które wszystko stwarza. Ograniczona zasłonami i szczelinami, ale jak wiemy jest częścią całości, a całość jest w tej części. W rzeczywistości jesteśmy mini-wszechświatem w formie ucieleśnionej świadomości. Cała boska mądrość, która stwarza światy i wszystko w nich, jest w pewnym sensie w każdym z nas. Zapominanie o tym było regułą, aby doświadczać tworzenia w iluzji braku światła. Teraz ten czas dobiega końca, ponieważ termin wyznaczony przez większego Stwórcę wkrótce minął. To, co wydawało się światem ciemności, jest stopniowo oświetlane, a Ziemia energetycznie przejdzie kwantowy skok i z trzeciego wymiaru do piątego wymiaru.
Wszystkie formy świadomości istniejące na tej planecie przejdą fantastyczną modernizację i nazywa się to przejściem planetarnym. Nic i nikt nie może powstrzymać tego, co rządzi się boskimi prawami. Wy, którzy lub słyszycie to przesłanie, możecie być pewni, że ta wyższa częstotliwość, ta, która daje uzdrowienia i czyni cuda, jest teraz w waszym zasięgu. To nie jest kwestia wiedzy, ale częstotliwości miłości. Patrz, słuchaj i mów z miłosierdziem. Dzięki tym harmonijnym zmysłom człowiek jest w stanie odtworzyć świat i ludzkość. Light utwór, upokorzony przez ewolucję i przekonany o tym, co głosi lub robi, wchodzi w częstotliwość esencji wiecznego źródła i zapewnia swoim wyznawcom energetyczne połączenie z tym, co jest w centrum uwagi. Ta symbioza tworzy energię uzdrawiania, zrozumienia i świadomości, których każdy potrzebuje, indywidualnie i zbiorowo. Light utwór musi być czystego serca, co ułatwi braterstwo i koagulację. Kontakt ludzi z tego typu robotnikami sprzyja scalaniu się pomiędzy tym, który słucha, a tym, który mówi. To budzi w każdym głos o częstotliwości uspokojenia, konstruktywne uczucie w mówieniu, pisaniu i prowadzeniu, praktyka pokory, przejrzystość i świętość życia. Indywidualnym zadaniem pracownika światła jest ciągłe doskonalenie częstotliwości wibracyjnej. To ćwiczenie zapewnia niezbędną ochronę, aby utrzymać pozytywne energie, zawsze oferując praktyki dobroci i miłości, poprzez dobre myśli, dobre intencje, miłosierdzie, bezwarunkową miłość, współczucie, wdzięczność i szacunek. Oderwijcie się od egoistycznych namiętności, bo na nowej ziemi nie będzie rywalizacji ani przywiązań jakiegokolwiek rodzaju, jak wiemy do tej pory. Współpraca i szacunek to fundamentalne wersety w wyższej świadomości, ponieważ zrozumienie życia nie będzie nawet cieniem tego, czym było na starej ziemi. Pokora jest zatem kluczem otwierającym wiele drzwi do wniebowstąpienia. Pokora prowadzi do ewolucji, a ewolucja przynosi pokorę. Nazywam się Vital Frosi, a moją misją jest oświecenie. Namaste. Z miłością i światłem. Dziękuję za wysłuchanie.